Zapraszam wszystkich, śmiało. Co to jest? Co to jest, się pytam!
Obawiałem się tego. Matka zwariowała.
Kibelek, mamo.
Sedes, Irenka, sedes!
Nie rób ze mnie wariatki, przecież wiem, że to jest sedes. To po co pytasz?
Jest gorzej, niż myślałem.
Kibel to nie jest cukiernica, żeby miał wieko wiecznie otwarte. Mamo, czy ty się dobrze czujesz? Deskę proszę opuszczać i klapę zamykać po skończonych występach.
Były występy, czemu mnie nikt nie zawołał?
Ty nie możesz tego normalnie powiedzieć? Lustro wiecznie zaplute pastą do zębów, wokół kabiny nalane, jakbyście się na zewnątrz, a nie w środku myli. Włosów kępy, Dżaneta. Klocków jak w Legolandzie, Brajanusz.
Tu się najlepiej buduje, mamo.
Wąsem obklejony zlew, że się żygać chce Staszek. Proszę mi wychodzić z łazienki ze swoim brudem. Nigdzie w tym domu nie mam chwili spokoju. Nawet jak was nie ma, to tak jakbyście byli wszędzie. Wasze wydzieliny i inne odpadki. To się nazywa rodzina, mamo.
Czy ja mogę zadać jedno pytanie?
Jedno.
Czy w najbliższych dniach masz w planach dostać okres może?
Wyjść!
A możesz wyjść, mamo, bo kupę mi się chce?